Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily odcinku u mnie na kanale i w kolejnym odcinku z Rise of Kingdoms. Dzisiaj taki odcinek ogólny, pokazałem mojego konta głównego na KD 2982. Jeżeli dobrze pamiętam, sprawdźmy to, czy dobrze pamiętam, ale na samym starcie chciałbym Was poprosić, żebyście tą chwilę tutaj posłuchali. Oczywiście oglądali do końca, kilka rzeczy powiem. No i też oczywiście 2898, czyli się pomyliłem. No i oczywiście, jeżeli Wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę. I przypominam o tym, że ponad 60% osób oglądających filmy dosyć regularnie nie subskrybuje kanału, więc jeżeli możesz, to zostaw tego suba. Dzisiaj taki ogólny odcinek z pokazania konta i przepraszam Was, że tak czasami wolniej troszeczkę będę mówił, ale po prostu jestem zmęczony, jeszcze się do końca, bo dopiero co wróciłem i nie ogarnąłem jeszcze się do końca, a po prostu nagrywam też nagrywam to później, bo nagrywam to o godzinie, o której odcinek powinien się pojawić, czyli o 18:30. Wy pewnie to zobaczycie gdzieś tak około 18:50, za co Was oczywiście też na samym starcie przepraszam. Dobiłem sobie wczoraj, z tego co pamiętam, wczoraj dobijałem, albo przedwczoraj, bo wczoraj dosyć mało grałem w Rise of Kingdoms. Jakoś tak czasu nie było. Kto siedział na live, ten wie. I kto widział ostatni odcinek, też wie. Znaczy wczorajszy odcinek. No dobiłem te 7 milionów siły. Zobaczmy więcej informacji. Siła budowli 3 miliony 186 tysięcy. Siła technologii 1 919 tysięcy. Siła oddziałów 1 224 tysiące. Siła dowódcy prawie 700 tysięcy. Najwyższa siła to jest ta aktualna. Cały czas trwa KvK. KvK się kończy za 16 dni. W planach jest Polski Sojusz, ale to zobaczymy. Ja tego nie organizuję, więc się zobaczy, jak to wyjdzie. Możliwe, że po KvK po prostu się uda z Polskim Sojuszem wystartować, więc jeżeli ktoś gra na tym królestwie, na królestwie 2898 królestwie, to może do mnie napisać i po prostu z nami pograć czasami, jeżeli się uzbierają na to osoby. Odbierzemy sobie tutaj, weźmiemy sobie tutaj też nagrody dzienne. I dobra, z questów. Tutaj mamy dużo klejnotów, co użyjemy sobie. Przepraszam Was, jeżeli coś w tle słychać. No i aktualnie sojusz wygląda tak, mogę Wam pokazać, bo w sumie nie pamiętam, czy pokazywałem sojusz. Jeżeli chodzi o technologię, to tak to wygląda.
Tutaj główne to tak. No w sumie nie pamiętam, czy wam to pokazywałem. Bo raczej jak jestem u kogoś w sojuszu, to nie pokazuję, a jak jest mój sojusz, to pokazuję za każdym razem, ale tak jak mówiłem, aktualnie nie będę chyba już zakładał żadnych sojuszów przez jakiś pół roku. Myślę, że przez pół roku uda mi się uzbierać osoby, żeby to lepiej było i tak dalej. I koło fortuny jest i dostałem aktualnie 8 rzeźb. I możemy przywołać. G Seong G, jak to się da przeczytać? Nie wiem. Yiseonga dostaliśmy. Z koła. 8 dostaliśmy.
스스로 맞겠는가? 모두 사람에게 달렸을 뿐.
Dostaliśmy Yiseonga. Yiseonga dostaliśmy. Aż se zrobię screena i pewnie na miniaturce będzie. Pewnie na miniaturkę wstawię. A, dostaliśmy Yiseonga. Jej, w końcu. Dowódca jeden z lepszych, jeżeli chodzi o legendarnych, który czasami, jeżeli będzie trzeba, to będę go pewnie budował. W końcu. Bo na poprzednim też troszeczkę się starałem tam dobić to, ale tak jakoś wyszło. Dzisiaj taki odcinek miał być ogólny, więc troszkę pobłądziliśmy. Na końcu Yiseonga dostaliśmy. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka. Przepraszam was, że tak bez żadnej głównej tematyki. No po prostu chciałem taki o tym, że wbiliśmy te 7 milionów siły. Myślę, że taki następny to będzie, nie wiem, czy na 8 milionów siły będzie. Raczej nie, raczej już będzie na 10 milionów coś nagrany. Oczywiście pozdrawiam wszystkie osoby, co oglądają to i grają na tym królestwie, jak i na innych królestwach, gdzie ja też gram. To oczywiście tam wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się i życzę wam miłego wieczorku. Cześć.